Wejdź w słowa. W Ewangelii Świętego Jana dwadzieścia dziesięć czytamy. Uczniowie wrócili więc z powrotem do siebie. Wróć do siebie. Ostatnio to krótkie zdanie kręciło mi się w głowie. Nie do końca wiedziałem, co mogłoby oznaczać. Trochę się tak biłem z myślami w pewien sposób. Przez pewien okres czasu było trudno. Mój umysł potrzebował więcej przestrzeni, więcej takiej cichości, jak na przykład u jednej z mojej, z moich przyjaciółek, którą Pan Bóg pobłogosławił pięknym charyzmatem odczuwania emocji i przeżyć ludzi, za których się modli. Ja musiałem być właśnie wtedy troszkę sam, by zrozumieć pewne wydarzenia w moim życiu. I kiedy udało mi się stworzyć przestrzeń, a może nawet trochę zmusiła mnie do tego jakby sytuacja życiowa, zacząłem pojmować prawdy, które wcześniej były przede mną ukryte. Jak niesamowite wtedy okazało się to jedno krótkie zdanie. Wróć do siebie. Panie, proszę Cię, bym nieustannie wracał do siebie.
AlgorytmDobra.
Wejdź w słowa.